Siemano wszystkim, z tej strony Miigao, no i w tym odcinku na tym kanale postaram się przedstawić kilka kolejnych bardzo ciekawych informacji odnośnie wielkiego wydarzenia w tym obecnym sezonie drugim. No ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, to chciałbym wam szybko przypomnieć o tym, żebyście zostawili łapeczkę do góry pod tym odcinkiem, jak i też subskrypcję z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie o wpisaniu unikalnego kodu twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao2, wszystko bez liczb, a pojawicie się w kolejnym odcinku, tak jak te dwie osoby tutaj. No a teraz bez większego przedłużania i przynudzania przejdźmy sobie już do naszego głównego tematu tego oto filmu na tym kanale, czyli oczywiście wielkiego wydarzenia w tym obecnym sezonie drugim. A więc jak sami dobrze wiecie, dokładnie dzisiaj do gry Fortnite została wprowadzona kolejna już aktualizacja w tym obecnym sezonie drugim rozdziału trzeciego i mowa tutaj oczywiście o aktualizacji zawartości 20.21, czyli małej aktualizacji, która pojawiają się zawsze po dużych aktualizacjach. Jak zawsze takowe aktualizacje nie wprowadzają za dużo zmian bezpośrednio do gry, a tylko dlatego, że jak sama nazwa wskazuje, jest to tylko i wyłącznie mała aktualizacja, co oznacza, że po niej nie poznajemy żadnych większych wycieków, jak i nowych przedmiotów, które trafiają do sklepu z przedmiotami do kupienia za fałdolce, czy nawet przedmiotów, które trafią do gry. Jednakże w tym obecnym sezonie drugim, w którym teraz gramy, aktualizacje zawartości, czyli ta mała aktualizacje, są bardzo kluczowe dla obecnej fabuły tego sezonu, ponieważ to właśnie po tych aktualizacjach zawartości poznajemy, jaka kolejna miejscówka atakuje siódemka oraz dostajemy też informacje, czy podbijają oni daną miejscówkę, którą wcześniej atakowali. No i tak też się prawdopodobnie stało, ponieważ po dzisiejszej aktualizacji zawartości 20.21 całe siły siódemki ponownie powinny wygrać, oczywiście z wszystkich znanych mi do tej pory informacji, ponieważ film, który teraz oglądacie, został nagrany dzień przed aktualizacją, a w dzień aktualizacji film trafia na kanał, no i z tego co mi się właśnie wydaje, to siódemka powinna wygrać na słodkim skrzyżowaniu. Nie zmienia to jednak faktu, że w grze raczej na pewno pojawiła się ta aktualizacja zawartości, co oznacza, że na wyspie zaszły naprawdę wielkie zmiany w temacie fabuły obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, ponieważ na pewno po tej aktualizacji siódemka pokonała UR w słodkim skrzyżowaniu. Na obecną chwilę, jeżeli polecimy sobie w miejsce słodkiego skrzyżowania, powinniśmy tam zobaczyć tylko i wyłącznie agentów sił siódemki, którzy po prostu przemieszczają się w tamtym miejscu po wyspie, jak i przy okazji powinny pojawić się tam przedmioty od siódemki, czołg siódemki wraz z busem, jak i budowle, które wskazują na to, że siódemka podbiła tamtą miejscówkę. No i przy tym wszystkim stała się jeszcze jedna naprawdę bardzo ważna rzecz, o której mówiłem na jednym z moich ostatnich odcinków odnośnie wielkiego wydarzenia, fabuły obecnego sezonu, jak i przy okazji wydarzeń, które dzieją się w grze po aktualizacjach, i wspomniałem wtedy na filmie, że albo sterowiec na słodkim, albo na wykrzywionych spadnie na wyspę, po prostu ją uszkadzając. No i niestety, ale tak też się stało, ponieważ sterowiec od urojonego reżimu, który stał na słodkim skrzyżowaniu, nie miał jak wpaść do pobliskiej wody, ponieważ poleciał on w drugim kierunku i nie wpadł do wody obok wykrzywionych wież i spadł on na wyspę, niszcząc przy tym teren oraz kilka pobliskich rzeczy, które tam po prostu były. Poza tym jednak na całe szczęście na wyspie nie pojawiły się żadne większe uszkodzenia, ponieważ jak sami dobrze wiecie, sterowiec od urojonego reżimu nie jest jakichś małych rozmiarów i jakby spadł on na jakąś miejscówkę na wyspie, to wprost mogę tutaj wam powiedzieć, że zniszczyłby ją całkowicie i mogłaby zostać zniszczona i nie zostać po niej totalnie nic. No i tak, w tym momencie całe siły siódemki powinny zostać skierowane już na przedostatnią zwykłą miejscówkę na wyspie, czyli oczywiście Kanion Kamienic, i to właśnie tam od kolejnej aktualizacji 20.30, która trafi do gry dopiero za tydzień, zakończą się bitwy i wtedy dowiemy się, czy znów siódemka wygrała i czy pokonała urojony reżim. Oczywiście osoby, które oglądają moje wszystkie filmy na bieżąco, dobrze wiedzą, kto wygra w tamtym miejscu, czyli Kanionie Kamieniec, i wiemy mniej więcej to, że siódemka ponownie zniszczy urojony reżim, a ich sterowiec, już jeden z nielicznych na wyspie, zostanie strącony z powietrza i albo wpadnie do wody niedaleko miejscówki, albo na wyspę i ponownie zniszczy jakieś miejsce na wyspie. Ten temat jednak nie jest nam do końca pewny, ponieważ informacje na temat tego, jak skończy kolejny sterowiec od urojonego reżimu, dostajemy w każdą niedzielę lub najpóźniej w poniedziałek lub wtorek, co przykładem był na przykład ten sterowiec teraz, który spadł na mapę, a wiedzieliśmy o nim już od niedawnej niedzieli i było to dokładnie 2 dni temu przed tą aktualizacją. No i na tym wszystkim się jednak nie zakończy, ponieważ zaraz po przejściu z kanionu Kamieniec, czyli po aktualizacji 20.30, zostanie zaatakowana już ostatnia miejscówka, czyli wykrzywione wieże, a tam bitwy mogą potrwać troszeczkę dłużej niż każdy z nas myśli, ponieważ miejscówka ta zostanie podbita już po nadchodzącej wielkiej aktualizacji. Oznacza to mniej więcej tyle, że gdzieś w połowie maja siły siódemki przejmą wszystkie stare miejscówki na wyspie, które były pod ich władzą w sezonie pierwszym, a jak dobrze wszyscy wiemy, jaskinia dowództwa, forteca, jak i budowle w starej miejscówce od siódemki zostaną zaatakowane na wielkim wydarzeniu w ostatni dzień sezonu drugiego. Czyli czysto teoretycznie, jeżeli popatrzymy na to, że siódemka podbija miejscówki w 7 dni, to wykrzywione wieże zaraz po aktualizacji zawartości, nie tej teraz, która będzie tutaj, tylko tej za tydzień po aktualizacji 20.30, powinny podbić tamto miejsce, a do wydarzenia zostanie jeszcze bardzo dużo czasu. Dlatego też mi osobiście się wydaje, że twórcy gry postanowią jakoś to zmienić w najbliższym czasie i podbijanie miejscówek o nazwie Wykrzywione Wieże albo zajmie siódemce troszeczkę dłużej niż zwykle i będzie to na przykład od aktualizacji 20.30 do 40, a nie do zawartości, ale to jak to będzie wyglądało, dowiemy się dopiero za tydzień podczas tej oto aktualizacji. Oczywiście tamten temat, jak sami dobrze wiecie, będę ciągnął wam na tym kanale aż do ostatnich dni obecnego sezonu, a tylko dlatego, że jest to temat fabuły, który no powiem szczerze jest bardzo ciekawy, a my dosłownie po każdej aktualizacji dostajemy kolejne szczegółowe informacje na temat podbijania miejscówek, sterowców, jak i sekretnej broni urojonego reżimu. Mowa tutaj oczywiście o maszynie zagłady, o której jakiś czas temu na kanale Miigao pojawił się specjalny odcinek, w którym przedstawiłem wam naprawdę bardzo dużo szczegółowych informacji na ten temat i osobom, które śledzą fabułę Fortnite'a, może się to bardzo przydać i przedstawić wam kilka bardzo ciekawych informacji. Dlatego też, jeżeli kogokolwiek z was interesuje temat wielkiego wydarzenia w tym obecnym sezonie drugim rozdziału trzeciego, jak i obecnych zmian na wyspie, które pojawiają się każdego dnia, to polecam sobie zobaczyć tamten odcinek i przy okazji link do niego będziecie mieli albo w prawym górnym rogu tego oto filmu, albo w opisie tego materiału, albo w przypiętym komentarzu pod tym oto odcinkiem. No i jak zawsze jeszcze tutaj mała informacja dla wszystkich fanów fabuły obecnego sezonu i jeżeli ktokolwiek z was chciałby zobaczyć w późniejszym czasie na tym kanale kolejne odcinki odnośnie fabuły obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, jak i wielkiego wydarzenia, to teraz w komentarzach pod tym odcinkiem napiszcie po prostu fabuła. Jeżeli serio pod tym odcinkiem zobaczę dużo komentarzy o takiej treści, to nie dość, że już niebawem na tym kanale pojawi się taki oto odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące fabuły tego obecnego sezonu drugiego w rozdziale trzecim, jak i kilku kolejnych zmian po niedawnej aktualizacji zawartości. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym, jak i innymi tematami będę informował was na bieżąco w kolejnych moich odcinkach na tym kanale, tak więc też nie zapomnijcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ktokolwiek z was ma jakieś bardzo ciekawe informacje prosto z świata Fortnite i chciałbym je przedstawić, żebym ja mógł je wam przedstawić na kolejnym moim odcinku na tym kanale, to teraz możecie podsyłać wszystko na mojego Discorda bądź Instagrama, do których linki macie w opisie tego oto materiału. No i przy okazji w komentarzach pod tym odcinkiem dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych zmianach po nowej aktualizacji na temat wydarzenia i czy wy weźmiecie udział w evencie. No i co, na sam koniec tego oto filmu pamiętajcie, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, jak i pamiętajcie też o tym, że jutro o godzinie 18:05 na tym kanale pojawi się nowy odcinek z Fortnite'a, a ja wam dziękuję za oglądanie tego oto filmu i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie odcinki z Fortnite'a na tym kanale. Yo!